Niektórzy rodzice robią coś takiego. Co, żeby dobrze opisać, jak, jaki to stan emocjonalny we mnie wywołuje, musiałabym użyć brzydkich wyrazów, a Instagram by mi tego nie przepuścił, więc powiem tak, wkurza mnie to. Wkurza mnie takie zachowanie. Robią coś takiego. E, na przykład tata do dziecka o mamie. Widzisz, jaka mamusia jest złośnica? Nie? Albo mama o tacie. No oczywiście, tatuś to leży, no to wiadomo, że mamusia będzie ogarniać. Jednym słowem, mówią do dziecka przy tym drugim rodzicu o nim, a w zasadzie trochę do niego czy do niej, no ale jakby przez tego dziecięcego pośrednika. Mówią do tego dziecka o rodzicu, czyli powiedzmy to sobie wprost, załatwiają sprawę z drugą osobą, używając do tego dziecka. Wspaniały, absolutnie i super skuteczny sposób na to, żeby dziecku wsadzić do głowy konflikt lojalnościowy, żeby nie wiedziało, co ma ze sobą zrobić, po czyjej stronie stanąć, a żyć w przekonaniu, że powinno stanąć po jakiejś stronie. Super droga, żeby spieprzyć jakiś element swojego rodzicielstwa. Gdyby ktoś chciał uniknąć akurat takiej sytuacji, to polecam nie robić tego kardynalnego błędu.